Czwarnóg, Anna Makowiecka i Natalia Dębiec. Prosimy o rozgrzewkę tych zawodniczek.
To my! Będziemy się tu porozgrzewać na tym?
No dobra, trzy dziewczyny w kategorii Open, stroje balowe, balowo-sportowe i bardzo dobrze.
Do tej emocjonującej do pierwszej walki zapraszam Anna Czwarnóg kontra...
To jest też popularyzacja armwrestlingu i zobaczymy. Nie zwracając uwagi na to, kto był pierwszy wyczytany, Ania podchodzi sobie spokojnie.
Proszę Państwa, widać, że to wieloletnie zawodniczki, ogromne doświadczenie bije od tych zawodniczek. Walki równolegle, proste na...
No i właśnie w ten sposób od takich walk zaczynają się przygody z armwrestlingiem na poziomie mistrzowskim, od czegoś trzeba zacząć.
I ruszył. Ale atak Anna Czwarnóg. Ale broni się Anna Makowiecka.
20 sekund za nami. No i mamy.
I po tej jakże emocjonującej walce wygrywa Anna Czwarnóg, a Anna chyba jutro nie będzie mogła podnieść szklanki z herbatą.
Myślę, że już dziś wieczorem nie będzie mogła.
No i proszę Państwa, kolejna walka, tym razem o wejście do finału.
No tak, przy trzech zawodniczkach to praktycznie wszystkie są na pudle.
Nasza wojowniczka Anna Czwarnóg z Natalią
Dominik Gliński, organizator zawodów, widać, że jest tutaj osobiście zaangażowany, żeby tak
chwilę odpoczynku. Powiedziała, no, a ja się nie obrażam.
Nie będę mogła już nic podnieść.
<coughs>
Anna kontra Natalia.
stawiam w tej walce na Annę. Ma więcej doświadczenia, ma na pewno więcej siły.
Kategoria Open kobiet zawodowców.
To widać choćby po budowie.
Co za atak! Co za dynamika!
No, troszkę to już trwa. Ważne, żeby sobie nie zrobiły krzywdy.
Żadna z nich nie sprzeda.
No i powoli, powoli Ania, ale tu już było na granicy, bo schodziła barkami pod stół, tak nie wolno robić. Nadal ręce w centrum stołu, to jest taki atak troszeczkę górą. I wygrała Natalia na skutek tego, że Anna opadła z sił po prostu. Ale to jest typowe wytrzymałość siłowa, po prostu wystarczyło więcej glikogenu, czy tam tych innych substancji Natalii i to ona właśnie praktycznie niewiele się natężając, tylko przetrzymała ten pierwszy atak i teraz mamy finał.
Naciskiem właśnie wygrywa Natalia. Dobrze, proszę Państwa. Szykuje się wielki rewanż. Anna Czwartok kontra Anna Makowiecka. Toczymy pojedynki do dwóch przegranych pojedynków. I po raz kolejny zobaczymy.
Jakie?
Paluszki masz?
Tam jest torba na kamerę.
No i tym razem rewanż wzięła Anna Makowiecka zdecydowaną walką. Hak zwycięża ten pojedynek.
W torbie na kamerze w bocznej kieszeni jest w cholerę paluszków.
I to ona spotka się w walce finałowej z Natalią Dębiec.
Tak? Tam, gdzie te butelki stoją.
Ale pozwolimy jej chwileczkę odpocząć.
No trzy tylko zawodniczki, a mamy maraton. Trwa to strasznie długo. Wszystkie trzy oczywiście już straciły bardzo dużo sił, prawda? Nie da się ukryć. Już nie mają siły się uśmiechać. Survival maraton, normalnie ultramaraton i do tego jeszcze nerwy. Tak jest.
Proszę Państwa, wielki finał kobiet Open zawodowców. Anna Czwartok, przepraszam bardzo, Anna Makowiecka kontra Natalia Dębiec.
Anna i Natalia. Czerwone paznokcie kontra zielone. I Natalia?
Wygrywa Anna, ale ponieważ Natalia dała za swoje punkty,
A nie, bo to musi być drugi pojedynek, rematch. Teraz mamy klasyczny
to zobaczymy.
przypadek, że zawodniczka musi przegrać jeszcze raz, bo walczymy do dwóch porażek. Już od tego słońca też mi się pomyliło.
Zapraszamy do kolejnej walki. Anna kontra Natalia. Chyba Anna podpatrzyła techniki walki od naszych zawodowców. Ale atak. I wielkie brawa dla tych zawodniczki.
Zwycięża Anna Makowiecka. Wielkie brawa dla tej zawodniczki.